Dzień dobry, nazywam się Szymon Wąsowicz, jestem matematykiem. Na kanale YouTube mojego bloga Być Matematykiem utworzyłem playlistę pod nazwą Matura Rozgrzewka, na której umieszkam, umieszczam krótkie filmiki związane z rozwiązywaniem zadań maturalnych zarówno na poziomie podstawowym, jak i rozszerzonym. Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym filmie rozwiążę zadanie z poziomu rozszerzonego. Będzie to zadanie na dowodzenie. Przeczytajmy temat zadania. Liczby P i Q są pierwiastkami równania x kwadrat minus czterdzieści siedem x plus jeden równa się zero. Wykaż, że wartość wyrażenia pierwiastek czwartego stopnia z P plus pierwiastek czwartego stopnia z Q jest liczbą naturalną. Najpierw sprawdzimy, że to równanie ma w ogóle pierwiastki. No więc wyróżnik delta w tym równaniu to jest czterdzieści siedem do kwadratu minus cztery, więc na pewno jest większy od zera. Rzeczywiście równanie ma dwa pierwiastki. Niech to będą P i Q. Ze wzorów Vieta P plus Q jest równe minus B przez A, czyli czterdzieści siedem, natomiast iloczyn P razy Q jest równy C przez A, czyli jeden. Wynika stąd, że oba pierwiastki są dodatnie. Mało tego, ponieważ P razy Q jest równe jeden, to Q jest równe jeden przez P. No więc y, przystąpię do obliczania wyrażenia pierwiastek czwartego stopnia z P plus pierwiastek czwartego stopnia z Q. Więc pierwiastek czwartego stopnia z P plus pierwiastek czwartego stopnia z Q. To jest pierwiastek czwartego stopnia z P plus no, jeden przez pierwiastek czwartego stopnia z P. Co teraz zrobię? Chciałbym to podnieść do czwartej potęgi. Dlaczego? Bo jeżeli się okaże, że to wyrażenie podniesione do czwartej potęgi jest też czwartą potęgą liczby naturalnej, to dowód zostanie zakończony. Chcę to podnieść do czwartej potęgi.
do potęgi czwartej. W tym celu, co prawda wzoru na y, czwartą potęgę sumy nie ma w tablicach maturalnych, ale możemy go sobie wyprodukować. Ja go napiszę z pamięci. Mamy taki wzór skróconego mnożenia na czwartą potęgę. A do czwartej plus cztery a do trzeciej b plus sześć a kwadrat b kwadrat plus cztery a b do trzeciej plus b do czwartej. Możemy sobie ten wzór łatwo wyznaczyć, po prostu mnożąc a plus b do kwadratu przez a plus b do kwadratu, czyli a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat razy a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. Zastosujmy wobec tego ten wzór. No więc y, pierwiastek czwartego stopnia z p plus jeden przez pierwiastek czwartego stopnia z p do potęgi czwartej. Najpierw zapisałbym a do czwartej plus b do czwartej. Więc nasze a do czwartej, pierwiastek czwartego stopnia z p do czwartej potęgi, to jest p plus jeden przez p. I dla lepszej czytelności wezmę to w nawias. Za chwilę skończę pisanie tego wzoru skróconego mnożenia, ale zobaczmy, o co w tym chodzi. Yy, skoro q jest równe jeden przez p, to z pierwszego wzoru Vieta p plus q, czyli p plus jeden przez p, jest równe czterdzieści siedem. A zatem to wyrażenie jest zwyczajnie równe czterdzieści siedem. Liczmy dalej. Więc przypomnę, stosowałem tu wzór skróconego mnożenia na sumę, na czwartą potęgę sumy dwóch liczb. Także p plus jeden nad p to są czwarte potęgi, a do czwartej plus b do czwartej. I teraz cztery a do trzeciej b. cztery razy a do trzeciej pierwiastek czwartego stopnia z p do trzeciej razy jeden przez pierwiastek czwartego stopnia z p plus sześć a kwadrat b kwadrat. Pierwiastek czwartego stopnia z p do kwadratu razy jeden przez pierwiastek czwartego stopnia z p do kwadratu. I jeszcze jedno plus cztery a b do trzeciej, a było pierwiastek czwartego stopnia z p razy jeden przez pierwiastek czwartego stopnia z p do trzeciej potęgi. Czyli mamy to nasze p plus jeden przez p, jeszcze tak to zostawmy, plus cztery razy trzecia potęga z pierwszą się znoszą, pierwiastek czwartego stopnia z p do kwadratu plus sześć i tutaj okazuje się, że licznik z mianownikiem się redukują, czyli jest to zwyczajnie liczba całkowita, sześć i cztery razy, no i tutaj pierwiastek czwartego stopnia z p redukuje się z potęgą trzecią, dając kwadrat. jeden przez pierwiastek czwartego stopnia z p do kwadratu. Tak jak widzieliśmy, to pierwsze wyrażenie jest czterdzieści siedem. Tak więc czterdzieści siedem i sześć to razem pięćdziesiąt trzy. Mało tego, pierwiastek czwartego stopnia z p do kwadratu to jest pierwiastek z p. Tak więc zapiszmy nasze wyrażenie w tej postaci. pięćdziesiąt trzy i zostało nam cztery razy, wezmę czwórkę przed nawias, pierwiastek z p plus jeden przez pierwiastek z p. No więc, żeby wyliczyć czwartą potęgę tego wyrażenia, pierwiastek czwartego stopnia z p plus jeden przez pierwiastek czwartego stopnia z p, potrzeba nam jeszcze wiedzieć, ile to jest pierwiastek z p plus jeden przez pierwiastek z p. Popatrzmy. Pierwiastek z p plus jeden przez pierwiastek z p do kwadratu to jest p plus jeden przez p to jest kwadrat pierwszego wyrażenia plus kwadrat drugiego wyrażenia, dwa razy pierwiastek z p razy jeden przez pierwiastek z p. Pierwiastki się nam upraszczają. No i razem mamy to wyrażenie, pamiętamy, było równe czterdzieści siedem, czterdzieści siedem plus dwa jest równe czterdzieści dziewięć. A ponieważ p było większe od zera, no zresztą inaczej pierwiastka byśmy nie mogli policzyć, to wyrażenie w nawiasie jest wyrażeniem dodatnim. A zatem pierwiastek z p plus jeden przez pierwiastek z p jest równe siedem. Przed momentem wyliczyliśmy, że pierwiastek czwartego stopnia z p plus jeden przez pierwiastek czwartego stopnia z p do czwartej jest równe pięćdziesiąt trzy plus cztery razy pierwiastek z p plus jeden przez pierwiastek z p. Dobrze przepisałem. No i okazuje się, że jest to pięćdziesiąt trzy plus cztery razy siedem, czyli dwadzieścia osiem. Razem daje nam to osiemdziesiąt jeden, czyli trzy do potęgi czwartej. No i ponieważ wyrażenie w nawiasie jest dodatnie, oznacza to, że pierwiastek czwartego stopnia z p plus jeden przez pierwiastek czwartego stopnia z p równa się trzy. A co to było? To było nic innego jak nasza suma, o której mieliśmy udowodnić, że jest liczbą naturalną. Tak więc yy, pokazaliśmy wobec tego, że pierwiastek czwartego stopnia z p plus pierwiastek czwartego stopnia z q to jest pierwiastek czwartego stopnia z p plus jeden przez pierwiastek czwartego stopnia z p i to jest równe trzy. Wobec tego jest to liczba naturalna. Co należało wykazać. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, oglądania filmów z playlisty Matura Rozgrzewka, jak również wszystkich filmów umieszczonych w tym kanale. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.